Cześć, dzisiaj poruszymy bardzo wdzięczny temat, czyli warzywa liściowe. Witam Cię, Asiu.
Witam serdecznie, cześć. E, dobrze powiedziałeś, dzisiaj e, bardzo wdzięczny i popularny temat, czyli warzywa liściowe. E, no, w sumie na początku chciałam się Ciebie zapytać, no, jakie w ogóle znasz gatunki, rodzaje warzyw liściowych?
No pierwsze, co na myśl mi przychodzi, czyli nasza królowa sałata. E, no, sałata e, jaka może być? Masłowa, sałata lodowa i chyba jak większość, e, moja wiedza się kończy na ten temat.
Tak jest, tak. Tak właśnie myślałam, e, dlatego dopowiem Twoją wypowiedź. E, sałaty, oprócz tych, które znasz, czyli sałata masłowa i krucha, którą najczęściej spotykamy w sklepie, e, no to no nie tylko, są to na pewno najbardziej popularne w, te, w swojej grupie sałat, ale oprócz tego mamy jeszcze sałatę liściową, e, sałatę rzymską oprócz tego i sałatę łodygową.
Mhm. Popularne.
Także tych sałat jest naprawdę wiele, no każda czymś się charakteryzuje.
Właśnie, bo tutaj, bo tu, przepraszam, że wejdę Ci w słowo, tutaj jest kolekcja sałat, czyli e, rozumiem, że mamy przygotowane pięć różnych sałat, które w zasadzie charakteryzują się, ja tutaj już widzę, że i kolorem, i kształtem liści, i również smakiem.
E, tak, tak, oczywiście, że tak. E, różnią się między sobą smakiem, wielkością, e, wczesnością. Liściowe nie będą zawiązywać żadnej główki, po prostu będzie się składała nasza rozeta z samych liści.
Samych liści.
Pozostałe, prócz łodygowej, będą zawiązywać główki. No także jest naprawdę tych sałat troszkę jest.
Mhm. Borów.
Możemy sobie stworzyć naprawdę fajną i ciekawą aranżację kolorową, różnego, ro, różnych rodzajów sałat i na pewno zrobi to wrażenie nie tylko na nas, ale na wszystkich, którzy odwiedzą nasz ogródek.
A jeśli moglibyśmy podpowiedzieć naszym widzom, jakie terminy są najlepsze na wysiew e, takich warzyw?
Najlepszy termin na wysiew warzyw liściowych to wiosna lub jesień, czyli gdzieś tam wysiew w sierpniu.
Mhm. Tak.
Lato nie jest najlepsze, no bo y, latem y, dni są po prostu y, za długie, y, jest za y, długo tej pory słonecznej.
Tak jak ja mówię, słońce jest zbyt wysoko.
Słońce jest zbyt wysoko i po prostu to powoduje, że sałaty się męczą w takich warunkach. One szybciej wybijają w pędy, e, szybciej gorzknieją, także szybciej jeszcze nie, e, Nie będą w takiej fazie pełnej dojrzałości, a one po prostu już będą tak jakby...
Mhm. Czyli taka idealna pora na wysiewanie to jest wiosna i jesień.
Tak, wiosna i jesień.
Słuchaj, tutaj pozwoliłem sobie na, na kolejną kolekcję, czyli kolekcja sałatowa, e, rukola, rokietta, siewna. Czym one się różnią?
Rukola od rokiety różni się tym, że rukola to jest warzywo wieloletnie, a rokietta jednoroczne. I też różnią się delikatnie smakiem i kształtem liścia. Rukola ma bardziej taki orzechowy smak. Ale bardzo dobrze, że zapytałeś, ponieważ Polacy bardzo często, czy w ogóle w sklepach, bardzo często te nazwy są mylone.
Orzechowy smak. Mylone.
I my po prostu Polacy myślimy, że jedno i drugie to jest to samo. A faktycznie tak nie jest.
Czyli ja bardziej preferuję y, rukolę, bo ma taki orzechowy smak.
Jeżeli jesteś fanem orzechowego smaku, to jak najbardziej.
To, to rukolę, <laughs> tak, dobrze.
<laughs> Tak.
A tutaj jeszcze mamy kolejne, e, portulaka.
Tak. Portulaka, roszponka, to są też warzywa z grupy liściowej. E, Też obrywamy listka, niskokaloryczne, mniej więcej wszystko na tej samej zasadzie, delikatne, no i ważne dla naszego zdrowia też.
Mhm. E, a powiedz mi proszę, czyli jak kupimy taki zestaw, to w tym samym czasie możemy to wszystko wysiać?
Oczywiście, że tak. Właśnie kolekcja jest tak skomponowana, że możemy kupić sobie takie opakowanie i w tym jednym opakowaniu mamy cztery różne gatunki, które wysiewamy w takim samym terminie.
Mhm. W tym samym terminie, czyli bardzo proste, nie, nie jest skomplikowane.
Tak. I oczywiście. I dzięki właśnie, jeszcze Ci tylko dodam, takiej kolekcji możemy sobie skomponować na przykład świetną sałatkę, w której mamy różne gatunki i różne smaki warzyw liściowych, tak?
Mhm. Nie będzie na pewno nudno.
Nie będzie na pewno nudno.
Nud, nudy, nudy nie będzie.
Nie ma nudy, nudy nie może być.
Słuchaj, to, to cudownie.
<laughs>
E, kolejną taką, e, czyli mamy tutaj sałaty, owszem, e, a widzę tutaj coś takiego jest. Co to jest? E, nasionka otoczkowane? Słuchaj, po co je się w ogóle tworzy? Po co, po co się, po co się robi? Czy one czymś szczególnym się wyróżniają?
Wyróżniają się łatwością ich użycia. E, Otoczkowane nasiona łatwiej nam będzie wysiewać, ponieważ nasiono, które jest drobne, schowane jest w takiej otoczce, która nam się oczywiście w glebie rozpuści, ale jest po prostu łatwiejszy wysiew. Nie będziemy musieli później po takim wysiewie przerywać.
Przerywać.
Tak,
I nawet jak dzisiaj jest lekki wiatr, to te nasionka, rozumiem, że nie będzie nam porywał.
tak, by nam wiatr porywał. Tak, tak.
Czyli to jest łatwość, one się niczym nie różnią. Czyli to jest łatwość po prostu, ukłon w stronę konsumenta, żeby łatwiej się wysiewało.
Oczywiście, że nie. Tak, tak, dokładnie tak.
Słuchaj, no cudownie, że mi tyle wytłumaczysz. Kolejna rzecz, nasiona na taśmie.
Nasiona na taśmie, bardzo podobna zasada yy, i przeznaczenie co nasiona otoczkowane, też służą po to, żeby po prostu konsumentom ułatwić życie, <laughs> po prostu ułatwić życie i czas, bo nie będziemy tracić czasu na przerywanie roślin.
Mhm. Życie, czyli
Co za tym idzie, też możemy uszkodzić te, które zostają nam w ziemi.
tak, jeśli nie mamy takiego, takiej wprawnej ręki.
Tak. Nie mamy sprawnej ręki i po prostu niektóre nasiona naprawdę są drobne i, i, i siejemy je po prostu, no ciężko jest posiać punktowo.
Roz, mhm. Ja, ja widzę, że one są w takiej odpowiedniej odległości, czyli, czyli jest tu po prostu...
Tak, tak. Tutaj to już jest w ogóle łatwa sprawa. Właśnie dobrze zauważyłeś, że nasiona są już w odpowiedniej dla swojego gatunku odległości. Także nie musimy się tutaj już o nic martwić. Jedyne o co będziemy musieli się pomartwić, póki nasiona nie skiełkują.
Mhm.
Ważne w tych taśmach jest podlewanie, tak samo jak w nasionach otoczkowanych, bo po prostu tutaj ta mata, ona, ta taśma, ona nam się musi rozpuścić, ale wystarczy do tego woda i jak nasiona skiełkują, no to już mamy po prostu piękną sprawę i tak samo jest w nasionach otoczkowanych.
Mhm. Rozpuścić. A widzę, że tutaj mamy jeszcze y, rośliny wcześniej przygotowane. Powiedz, ile te rośliny mają, kiedy one były wysiane?
Wysiewaliśmy je mniej więcej trzy tygodnie temu właśnie po to, żeby pokazać, jak prawidłowo korzystać z takiej rozsady, bo oczywiście te wszystkie warzywa liściowe możemy wysiać sobie i wprost do gruntu, i właśnie do takich paletek.
Mhm. Mhm. Do gruntu. Tak.
No i takie paletki e, są wygodne pod tym względem, że no, możemy je wysiewać praktycznie przez większą część roku, uprawiać sobie na przykład w domu jako baby leaf, czyli
Właśnie, bo y, uprzedziłaś moje pytanie.
tak,
E, myślę, że nie wszyscy z widzów wiedzą, czy można taką na przykład y, rozsadę zjadać.
oczywiście, że tak. Jeżeli się okaże, że w ogródku już wyczerpaliśmy maksymalnie miejsce, no to szkoda wyrzucić nam takie rośliny.
Tak?
Jak najbardziej możemy sobie zabrać nożyczki czy nóż, ściąć i wykorzystać właśnie do sałatki.
A może przejdziemy teraz do, do praktycznych zadań, bo do praktycznych zadań.
Do praktycznych zadań nie ma problemu. No to Rafał, sprawdzę teraz ja Twoje umiejętności i pozwól, że to Ty będziesz pokazywać, jak Twoim okiem należałoby to zrobić, a ja, jak będę widzieć jakiś błąd, to po prostu Cię poprawię.
Przede wszystkim musimy sobie uprzątnąć tutaj.
<laughs> Tak jest.
Słuchaj, musimy sobie uprzątnąć, musimy odpowiednio przygotować glebę, czyli mamy tutaj wszystkie potrzebne nam narzędzia.
Bardzo dobrze.
Ja bym tutaj się posłużył na początek grabiami, żeby ładnie to sobie wyrównać, ale już załóżmy, że już mamy pięknie wyrównane, czyli teraz mamy taki szpikulec, którym nakuwamy, robimy odpowiednią...
Tak jest. Tak.
Którą roślinę bierzemy?
A zabierz rokiettę.
Słuchaj, odpowiednio robimy, robimy odpowiednią dziurę. Tu należy podważyć, nie należy wyciągać na siłę, bo uszkodzimy, bo uszkodzimy system korzeniowy.
Nie można ciągnąć. Tak,
Podważamy lekko paluszkiem.
tak,
I tak, słuchaj, piękne, zdrowe korzenie, bo to widać, słuchaj, doskonałe, przerośnięte idealnie.
tak. Białe korzenie przerośnięte. Idealnie, łatwo wychodząca rozsada. Jeżeli rozsada nie wychodzi łatwo, zostawmy to jeszcze. To znaczy, że ona nie jest dobrze ukorzeniona.
Jeśli nam się ziemia rozwarstwia, prawda? Czasami się odrywa od bryły korzeniowej.
Oczywiście, tak, ona musi właśnie wyglądać tak jak tutaj, pięknie, zdrowo przerośnięta białym korzeniem, łatwo wychodząca.
Mhm. Zdrowo rosną.
Zdrowo rosną.
Słuchaj, no i przy, wcześniej przygotowaną dziurkę, proszę bardzo, ucis, uciskamy.
Przysypuj. Tak, uciskamy. No i proste, proste.
No i proszę bardzo, i kolejne. Pamiętaj, musimy pamiętać również o zachowaniu odpowiedniej odległości do wysadzania, ale to każda roślina ma inną charakterystykę, prawda?
Tak jest. Oczywiście, że tak. No zawsze na opakowaniu jest napisane, w jakiej rozstawie e, co sadzimy, e, w jakich odległościach od siebie, między rzędami, jakie są terminy wysiewu, e, terminy zbiorów, także wszystko na opakowaniu zawsze znajdziemy.
Jest napisane. Mhm. Czyli to wszystko na opakowaniach mamy napisane.
Posadź jeszcze proszę dla koloru <laughs> sałatę
Dobrze. Dla koloru, dobrze. <laughs> Słuchaj, no to jeszcze sałatę sadzimy, proszę bardzo.
i pokażemy po prostu, jak szybko i w prosty sposób
Bo tak, bardzo, bardzo prosty sposób, jak już swoją własną kolekcję.
stworzyć swoją grządkę. Tak jest, swoją własną kolekcję.
Słuchaj, e, czyli jeszcze jedno posadzimy, żeby nie było smutno, e, żeby nie było portulakę, żeby nie było smutno.
Tak, portulakę posadźmy. Zobaczmy portulaka, jakie to jest w ogóle ciekawa roślina.
Jak on, jak... Mhm.
No myślę, że ogólnie sporo osób nie wie w ogóle, jak wygląda portulaka.
Mhm.
No portulaka ma takie dosyć grube, mięsiste.
Przepraszam, przepraszam, że wejdę ci w słowo.
O, o tej sytuacji teraz mówimy.
To właśnie o tej sytuacji, która lekko, jeszcze lekko, jeszcze można byłoby chwilę zostawić.
Tak, z tym jeszcze moglibyśmy chwileczkę poczekać.
Mhm.
Dokładnie tak. Widać, że tego korzenia jest mniej niż w poprzedniej bryle, więc już posadzimy, wyciągnęliśmy, ale generalnie powinniśmy jeszcze zostawić taką.
Mhm. Słuchaj, jak, jak już tak. Dobrze. Dwa, trzy dni i byłoby idealnie.
Myślę, że tak, wszystko zależy od pogody, ale jak będzie cieplutko, słonecznie, to jak najbardziej to wtedy te procesy zachodzą szybciej.
Od pogody, jasne. Super. E, e, czyli to mamy. Może wysiejemy teraz nasiona otoczkowane?
Nie ma problemu.
Bo przy tym wiatrze, wietrze, przepraszam, będzie niebezpiecznie tradycyjne, bo nam uciekną.
<laughs> Tak. Lepiej otoczkowane, tak jest.
Słuchaj, gdzie my mamy tu otoczkowane? Słuchaj, słuchaj, pomóż mi.
O, tutaj.
Mamy tutaj otoczkowane.
Dobrze.
Otoczkowane, czyli wysiewamy tutaj.
Możemy sobie tutaj do tego wykorzystać takie narzędzie.
O, proszę bardzo.
Proszę, to ja tobie zrobię otwór.
E, słuchaj, zrób, zrób odpowiednie, bo, bo należy pamiętać, że na odpowiedniej głębokości musimy, prawda?
<laughs> Tak.
Żeby te nasiona, żeby te nasiona nie były za głęboko, ale również za płytko, prawda?
Oczywiście, że tak. Tak jest, tak jest. Wszystko też jest zawsze na opakowaniu napisane.
Czyli czytamy, czyta, czytamy i tak, i takie piękne nasioneczka, proszę bardzo.
Mniej więcej są to, no gdzieś tak w takiej ziemi dwa centymetry. Tak. I normalnie sałata jest, no, nasiona sałaty są bardzo drobinki i leciutkie, więc w takiej dzisiejszej pogodzie byłoby to gorzej.
Drobinki, drobinki, leciutkie. Ja wysiewam, a ty patrz, czy dobrze to robię.
Tak.
<laughs>
Uuu.
Może nawet być troszeczkę rzadziej.
Rzadziej?
Tak, nie będziemy musieli przerywać, ale teraz jest idealnie.
Słuchaj. O, patrz, teraz odliczam. <laughs> Słuchaj, i tak, e, tak wysiane nasiona przykrywamy lekko, e, przykry, przykrywamy lekko ziemią.
<laughs> Tak jest. Tak. Pomogę Ci troszeczkę.
O, zagarniamy, uklepujemy
Zagarniamy. Delikatnie możemy też sobie tak przydusić, nie za mocno.
i podlewamy.
I podlewamy. Ale jeszcze może zanim podlejemy, wysiejmy sobie jeszcze taśmy.
Podlewamy. Tak.
I podlejemy wszystko za jednym razem.
A, czyli taśmy, taśmy, e, taśmy robimy tutaj.
<laughs> Jeszcze dalej, rządek dalej zrobimy taśmę.
Jeszcze dalej. To ja teraz robię taśmę. Słuchaj, taśmę.
Malutki ten roweczek do taśm musi być. Nie może być taki duży właśnie jak...
Malutki. Nie, nie może tak być głęboki.
Nie może być taki głęboki jak do siewu zwykłych nasion.
Mhm. Tak.
Troszeczkę płyciej. O, pięknie.
Płyciej. Idealnie teraz będzie.
Tak, idealnie.
Słuchaj, jak ja się cieszę, że ja ciebie mam.
Rozkładamy taśmę. No, bardzo się cieszę, <laughs> że mogę Ci pomóc.
Myślę, że wspólnie, wspólnie widzom objaśnimy, jak należy prawidłowo, e, jak należy prawidłowo.
Rozkładamy taśmę. Tak.
Tam możemy urwać, prawda?
Tak, ja właśnie chciałam powiedzieć, że możemy sobie taką taśmę w dowolnym miejscu urwać i na przykład następny kawałek, kawałeczek dalej zrobić.
Następne, jasne. I czy to jest prawdą, że takie taśmy powinniśmy wcześniej e, zwilżyć?
Możemy jak najbardziej.
Po umieszczeniu w dołku.
Tak, po umieszczeniu w tym delikatnym dołku możemy lekko zwilżyć, także jest ten moment, bierzemy.
Pozwól, ja tutaj mam konewkę, przygotowałem się, słuchaj.
Tak, bardzo proszę.
Czyli myślę, że będzie dobry, dobrym, myślisz, że dobrym sposobem będzie tak schlapanie, żeby ona była wilgotna?
Dzisiaj mężczyźni pracują. <laughs> Jak najbardziej tak może być. Jeszcze raz ją będziemy podlewać, ale teraz przynajmniej przez to, że ją troszkę zwilżymy też pod wpływem wiatru, ona nam po prostu nie będzie gdzieś tam uciekać.
Mhm. Dobrze. Słuchaj, pozwolę sobie.
No i robimy to samo co poprzednio, czyli przysypujemy cienką warstwą ziemi.
Cieniuteczko, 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 skromnie, skromnie.
Skromnie, skromnie, tak jest.
Słuchaj, i tak wysiane, i tak wysiane, wysiane nasiona należy i posadzone rośliny za każdym razem po, po takiej czynności należy podlać, bo czasami zapominamy o tym, prawda?
I już jej nie widać, tak jest. Tak. I posadzone rośliny. Oczywiście, że tak.
Wydaje nam się, że gleba jest, że gleba jest wilgotna i całkowicie zapominamy o tym, żeby to, żeby to zrobić.
Mhm. A jest to bardzo ważne. Tak, tak, tak. Jak najbardziej możemy podlewać.
Czyli kto czyni, czy, czyni tą powinność ja?
No oczywiście.
Mm, słuchaj, mężczyźni, <laughs> dobrze.
Mężczyźni niech czynią honory. <laughs> Bardzo dobrze.
Mhm.
Oczywiście oprócz dzisiejszego podlewania pamiętajmy o regularnym podlewaniu.
Odle- naturalnie.
Roślin starajmy się też nie przelewać, bo jest to dla nich gorsze niż susza, <laughs> także o tym też pamiętajmy.
Nie przelewać. Aha.
Podlewamy lepiej mniej, a częściej.
Lepiej tak.
No i jeżeli mamy taką pogodę też jak nie wiem, no trzydzieści stopni, jest gorąco, tak, parno, duszno, to też nie podlewamy takich roślin w południe samo.
Mhm. W południe.
Zawsze najlepszą porą będzie ranek lub wieczór, ale najlepiej jeszcze wieczór, ponieważ wieczorem, jak podlejemy, rośliny mają jeszcze całą noc na to, aby tak, tak, jeszcze mają całą noc na chłonięcie tej wody.
Tą całą noc na chłonienie, chłonięcie tej wody. Słuchaj, Asiu, bardzo Ci dziękuję za te wszystkie e, cenne wskazówki, jak poprawnie e, wysiewać, jak poprawnie e, wysadzać rośliny.
Wysadzać.
Myślę, że ta wiedza jest bardzo przydatna. Bardzo Ci jeszcze raz dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję. <laughs>